Dziś jest Iskrorek! Woohoo! Jedno co? Jedno ro, jedno rzecz. Jedno pstro, jedno ja, jedno. <śm> U uh, nie, Izzy, uh, jest wtorek. się zaczyna. Main Melody nie może się otworzyć bez głównej atrakcji. Nie, jest Iskrorek. i s Jednorożcowy dzień wyrażania iskry. Specjalne święto wszystkich jednorożców i ich przyjaciół. Tęsknię za różkowem. Kucyki ziemskie i pegazy są cudowne, ale fajnie by było mieć przyjaciela jednorożca. Zrób! Przyjaciela jednorożca! Ale piękny wyszedł! E? Będę na ciebie mówić... Senior Karmelek! Witaj, Izzy! To ja, twój ulubiony kumpel Jednorożec! Wuhu! Cześć, Senior Karmelek! Czy chcesz y, obchodzić ze mną dzisiejszy iskrorek? Niechaj rozpocznie się zabawa! Jedno co? Jedno ro! Jednożec? Jedno, Jedno wstro!

Dwa truskawkowe słońca! Już panu podaje! Eee, e, czy, czy wszystko w porządku, Izzy? Kto jest. E, to to jest? To jest senior karmelek! Mój nowy przyjaciel, jednorożec! Hejka, senior karmelek! Dzięki, Sunny! Wesołego iskrorku! <noise> Już ci mówiłam, że dziś jest wtorek, nie is... O, To dzień iskry! Też uważasz, że Izzy dość dziwnie się zachowuje? <noise> tak. Kiedy leciałam, zobaczyłam ją z jednorożcem zrobionym ze śmieci. Tak, zgadza się. Czas zrobiła obojku kopetki. Widzicie? Dzisiaj nie jest wtorek. Tak, sani, My wiemy. I chyba też już odbija. Ile tu widzisz kopytek? Nie, dzisiaj nie jest wtorek. Tylko is kro -rek. Jednorożcowy dzień wyrażania iskry! Nie mogę uwierzyć, że zapomniałam! Tego dnia jednorożce mają święto przyjaźni. Wybacz mi, Senior Karmelek, nie powinnam była jeść tyle lodów. To był bardzo miły dzień, prawda? Ale bardzo żałuję, że nie mogłam go spędzić z przyjaciółmi. Wesołego iskra. Jedno co, jedno Pamiętaliście? E, czyli udawaliście, że nie pamiętacie? Wiesz? Nie. Zapomnieliśmy. Ciągle się uczymy o naszych specjalnych świętach. No i pewnie musimy się bardziej postarać. Przepraszam, i wywracasz nam proszę. Ale pomyśleliśmy, że mamy jeszcze szansę uczcić Iskrorek wszyscy razem. Chyba żartujesz. Mam cały dzień Friday i teraz mam jeszcze się bawić razem z wami? Wow! To jest najlepszy iskrorek na świecie.